Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj przelecimy się z zaczarowanym Fordem Anglia. 868 elementów za 340 zł katalogowo. Niższa cena naturalnie w x-komie, ale tak, jeśli chodzi o cenę, jest naprawdę bardzo dobrze. I wydaje mi się, że to jedna z niewielu zalet tego zestawu, bo o tyle, o ile Ford wygląda naprawdę spoko, to figurki Harry'ego i Rona trzymają poziom tych figurek, które mogliśmy zobaczyć w motocyklu Hagrida, gdzie Harry sobie siedział obok i Harry wyglądał, nadal będę przy tym obstawał, jak Stevie Wonder. Tak to wygląda z bliska. No i tak jak mówię, jeśli chodzi o Forda, on jest spoko. To jest po prostu taka całkiem duża wersja i myślę, że to też jest miła odskocznia, bo do tej pory mieliśmy takie typowo playscale'owe wersje Forda, a teraz otrzymujemy model zdecydowanie większy. Tyle, że te figurki no, wyglądają totalnie dziwnie. Przede wszystkim chłopaki mają płaskie twarze i z tego co widzę są to naklejki. Czy może być gorzej? No chyba gorzej być nie może, więc to w sumie też jakiś plus. Na pudełku od razu widać, że twarze to naklejki. Co więcej, widać, że naklejką jest również napis Anglia na masce i od razu możemy też dostrzec, że naklejki mają inny kolor niż klocki, na których są umieszczone. Bardzo fajnie wygląda ta opcja katapultowania kufra i kojarzy mi się z opcją katapultowania fotela w Astonie Martina Jamesa Bonda, który pojawił się kilka lat temu w serii Creator Expert, dziś w serii Icons. Dobra, jeśli chodzi o drugą stronę pudełka, tak to wszystko wygląda. Otwieramy drzwi, mamy przycisk, który pozwala na wystrzelenie kufra, 25 cm długości. Aha, no jeszcze możemy zobaczyć, że chyba kufer wyskakuje w momencie, kiedy samochód jedzie do tyłu. Ale tragicznie nawet na tym miniaturowym zdjęciu wyglądają te twarze. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na żywo, ale może lepiej niż na pudełku. Dobra, jeśli chodzi o to, co w środku, no to mamy torby z klockami. Jeszcze zerknę do pudełka, czy o niczym nie zapomniałem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 toreb z numerami. Tutaj mamy zapewne przednią szybę. Wow. No i tutaj mamy arkusz naklejek, są tablice rejestracyjne, jest naklejka na kufer, twarze oraz napis Anglia. No i tak wygląda instrukcja, nieduży format, ale dość gruba. Ford Anglia zaraz wyląduje nie na wierzbie bijącej, a na moim stole.
Chciałbym powiedzieć, że Hedwiga przypominająca Porga oraz twarze Harry'ego i Rona to jedyne minusy tego zestawu, ale niestety tak nie jest. Jeśli chodzi o kolory, tutaj po prostu mamy do czynienia z tragedią, a jeśli chodzi o całą resztę, zaraz wam pokażę działanie mechanizmu, pooglądamy sobie kształty tego samochodu, no to co? Komu w drogę, temu czas. Zacznijmy od funkcji zabawowej. Ta jest naprawdę bardzo fajna, tylko trzeba w nią włożyć odpowiednio dużo siły, żeby efekt był naprawdę satysfakcjonujący. Mamy tutaj dwa przyciski. Jeden jest z tyłu, drugi jest z przodu, więc to nie działa na żaden popych, tak jak mogłem wcześniej rozkminiać, tylko po prostu najpierw trzeba nacisnąć tutaj i wtedy otwiera nam się bagażnik, otwierają się również drzwi, no i potem musimy nacisnąć tutaj, tylko odpowiednio mocno, żeby kufer wystrzelił, no i działa to mniej więcej w ten sposób. Pstryk i kufer wyskakuje. Sam kufer wygląda w ten sposób, no szczerze mówiąc nic porywającego, najzwyczajniej w świecie taka cegła ozdobiona naklejką. Jeśli chodzi o wnętrze bagażnika, wygląda w ten sposób. Tutaj po prostu chcę zaspokoić waszą ciekawość, ale pozwolicie, że ja już ten kufer tutaj umieszczę. Pozamykam drzwi, no i wracamy do ustawień fabrycznych. Oczywiście możemy sobie odpiąć dach i przy okazji odpiąłem go razem z szybką, ale nic nie szkodzi. Dobra, niech będzie bez szybki. Szczerze mówiąc, będziemy mogli sobie wygodniej tutaj do środka pozaglądać. No i teraz tak, figurki możemy sobie w prosty sposób odpiąć, tylko jeśli chodzi o ich wygląd, absolutnie nie wiem, co tutaj się stało. Czy projektant, który robił te figurki, był na wypowiedzeniu i chciał zrobić psikusa, ale no zobaczcie, jak one wyglądają. Kiedy ustawicie je w ten sposób obok siebie, wyglądają jak dwójka znajomych, którzy poszli do ostatniego czynnego kebaba w mieście i na drugi dzień bardzo mocno tego żałują. Te miny są straszne i w ogóle jeśli chodzi o kształty, proporcje, no to okej, no jeszcze Harry wygląda może jako tako, mógłby sobie zjeżdżać na nartach, ale Ron z tymi rękami, znaczy nawet nie chcę ich ustawiać w takich dziwnych pozach, bo wiecie, nie wypada. Tutaj mamy Hedwigę, która przynajmniej jest ozdobiona nadrukiem, a nie naklejkami. Przypomina bardziej Porga. Mamy też fotele, jest kierownica, no i to właściwie tyle. Nie ma żadnej skrytki, którą możemy otworzyć, żeby wyjąć krówki pani Weasley. No i jeśli chodzi o drzwi, mogliście wcześniej zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Naciskamy guziczek i to po prostu nam się otwiera. Ja w takim razie wpinam z powrotem dach, no i możemy iść do przodu. I teraz pojawia się pierwszy problem z kolorami, bo tak jak przy składaniu zestawu zobaczyłem, że jest tutaj duży problem z plate'ami 1 na 1, tak kiedy zacząłem montować maskę, zauważyłem, że ten skos ma inny odcień niż te trzy obok niego, bo ten ma taki kolor jak tile, które widzicie tutaj, a te trzy skosy są nieco jaśniejsze. Nie wiem, czy widać to dostatecznie wyraźnie, ale widać na żywo zdecydowanie ten kontrast jest bardziej mocno zaakcentowany. Jeśli chodzi o to, jak samochód wygląda od boku, No i tutaj robią się większe problemy, bo możecie od razu zidentyfikować, gdzie są plejty 1 na 1, ale nie tylko z nimi jest problem, bo po prostu mam wrażenie, że tutaj są klocki w dwóch odcieniach. I ja wiem, że możemy powiedzieć, kurczę, no ten Ford był stary i w sumie to on pewnie był troszeczkę odświeżany, może gdzieś tam zaczął korodować, ale bez jaj. Jak to wygląda? Serio, to po prostu nie ma prawa <laughs> wyglądać dobrze. Oczywiście wyglądałoby o wiele lepiej, gdyby te klocki były w takim samym kolorze, ale niestety nie są. Już kwestia prześwitów, które tu się pojawiają, ok, to jest do przełknięcia, to jest na tyle zacienione, że to nie rzuca się w oczy, natomiast kolory są po prostu straszne. Jeśli chodzi o kształty, odwzorowanie Forda jest ok, naprawdę tutaj nie mam się do czego przyczepić. Szkoda, że nie ma skrętnej przedniej osi, tak wygląda podwozie, mogłoby być nieco lepiej zabudowane, no ale mimo wszystko moją uwagę od razu przyciągają kolory, a z nimi po prostu jest źle. Natomiast zakładam, że wy możecie trafić na egzemplarz, który będzie wyglądał dobrze, bo wiele osób pisało mi choćby pod recenzją Concorda, gdzie mój miał wiele odcieni bieli, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, a wy pisaliście, że jest w porządku. Zresztą zwróćcie uwagę na dach. Ten ma jednolite kolory, może nie idealnie śnieżno-białe, ale nie widzę tutaj różnych odcieni. No to tyle z mojej strony. No dobra, na pudełku wyraźnie widać, że twarze czy znaczek na masce to naklejki, więc nie mamy prawa być zaskoczeni tym, że z kartonu wyciągamy naklejki na te elementy. Ale wydaje mi się, że możemy być zaskoczeni, czy nawet rozczarowani tym, jak samochód wygląda na żywo i oczywiście chodzi mi o kolory, bo na pudełku te są idealne, są takie same, są świetnie ze sobą spasowane, a na żywo, no, wygląda to po prostu tak, jak wygląda. Dawajcie znać, czy dla was to też jest duży problem, bo ja po prostu nie ukrywam, że kiedy patrzę na samochód z dość bliskiej odległości, to bardzo wyraźnie te różnice dostrzegam. Jeśli chodzi o kształty, jest w porządku. Okej, mówiłem, że można by było troszeczkę pozbyć się tych prześwitów, można by było też ewentualnie zrobić skrętną oś z przodu, ale mimo wszystko kształty są ok. Wiecie, figurki można ze środka wyciągnąć i nie będą straszyć, ale te kolory nie wyglądają po prostu za dobrze i czuję delikatny niesmak. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!